Witam w dzisiejszym filmiku, w którym pokażę Ci zamianę kilometrów na godzinę na metry i sekundy i odwrotnie. Zapiszę pod spodem kilometry na godzinę i mogę zapisać po znaku równa się 1 kilometr na 1 godzinę. Na pewno wiesz, że w jednym kilometrze mamy 1000 metrów, natomiast w jednej godzinie masz 60 minut, a 3600 sekund. Zapiszę więc tutaj w mianowniku 3600 sekund. No i po znaku równa się oddzielamy jednostkę, mam więc 1000 na 3600 metrów na sekundę. W podpunkcie A mam 72 km na godzinę, no więc użyję teraz tej części, którą zapisałam powyżej. Zapisuję więc znak równa się, będę zamieniać na metry i sekundy, więc przepisuję 72, zapisuję znak mnożenia i w miejsce kilometrów na godzinę wpisuję właśnie tą część, czyli będę miała 1000 na 3600 metrów na sekundę. Będę tutaj skracać najpierw 0 w ułamku i później 72 i 36 przez 36, czyli tutaj będę miała 2, a tu będę miała 1. Zapiszę po znaku równości 2 razy 10 pierwszych metrów na sekundę, co po przemnożeniu daje mi 20 metrów na sekundę. Przejdę do podpunktu B, mam tutaj 5 km na godzinę i będę postępować dokładnie tak samo jak poprzednio. Zapisuję więc 5 razy 1000 przez 3600 metrów na sekundę. Następnie skracam najpierw 0, następnie patrzę 5 i 36 nie da się skrócić, więc skracam 10 i 36 przez 2. Będę więc miała w liczniku 5, a w mianowniku 18. Po znaku równa się zapiszę 5 razy 5 osiemnastych metrów na sekundę. Przemnażam 5 razy 5 to 25, no i przepisuję 18 do mianownika, mam więc 25 osiemnastych metrów na sekundę. Po wyłączeniu całości otrzymuję 1,7 osiemnastych metrów na sekundę. Na pewno pamiętasz, że 7 osiemnastych to inaczej 7 podzielić na 18. Takie działanie wykonujesz pisemnie bądź za pomocą kalkulatora. Ja to policzyłam i wynosi to po podzieleniu ten ułamek 3, 8, 8, tutaj kropeczki dalej do nieskończoności, metrów na sekundę, co po przybliżeniu daje mi 1,39 metrów na sekundę. Przejdę teraz do zamiany metrów na sekundę na kilometry na godzinę. W tym wypadku musisz zapamiętać, że metry na sekundę to inaczej po przekształceniu 3600 tysięcznych kilometrów na godzinę. Dlaczego tak? No bo jak zapiszę sobie pod spodem 1 metr na 1 sekundę, to 1 metr stanowi 1 tysięczną kilometra. Zapiszę więc 1 tysięczna kilometra. Natomiast 1 sekunda to 1 3600 godziny. Teraz zapiszę tą kreskę ułamkową w postaci dzielenia. Mam więc 1 tysięczną kilometra podzielić na 1 3600 godziny. Dzielenie zamieniam na mnożenie i obracam ułamek. Mam więc 1 tysięczną kilometra razy 3600 pierwszych. No i godzina idzie mi do mianownika. Po przemnożeniu mam 3600 tysięcznych kilometrów na godzinę. Dlatego więc jest to w ten sposób zamienione. Przejdę więc do podpunktu C. Mam tutaj 20 metrów na sekundę. Zapisuję równa się i 20 przemnażam razy 3600 tysięcznych kilometrów na godzinę. Będę teraz skracać tak samo jak było to poprzednio. Najpierw 0, no i później patrzę, co mi się tutaj najlepiej skraca. 20 i 10 przez 10. Mamy tutaj 2 i 1. Po znaku równa się zapisuję w takim razie 2 razy 36 pierwszych kilometrów na godzinę. No i po przemnożeniu otrzymuję, że jest to 72 całości kilometrów na godzinę, czyli 20 metrów na sekundę to 72 km na godzinę. No i jeszcze podpunkt D, mam tutaj 3 metry na sekundę. Robię dokładnie to samo, 3 razy 3600 tysięcznych kilometrów na godzinę. Skracam najpierw 0, tutaj i będę skracać. Trójki nie skrócę z dziesiątką, skracam więc 36 i 10, mam tutaj, skracam przez 2, więc mam tutaj 18, a w mianowniku będę miała 5. Zapiszę po znaku równa się 3 razy 18 piątych kilometrów na godzinę. Przemnażam, otrzymuję 54 piąte kilometrów na godzinę. No i po wyłączeniu całości mam tutaj 10 i 4 piąte kilometrów na godzinę. Tutaj można tak samo jak poprzednio podzielić pisemnie, podzielić na kalkulatorze, ale można prostszą metodą rozszerzyć. 4 piąte rozszerzam na 8 dziesiątych kilometrów na godzinę i otrzymuję ułamek dziesiętny 10 i 8 dziesiątych kilometrów na godzinę. Dziękuję. To wszystko na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym filmiku.